Zaczynamy? Tak. Jesteśmy gotowi? My też. Spokojnie, zaraz porozmawiamy. Po to się tu zebraliśmy, prawda? Próbuję się skupić. Muszę pilnie napić się herbaty. Ile herbat? Wysiadaj, jesteś klientem. Wszyscy piją herbatę? Ja tak. Zaczynajmy. Może ty chcesz zrobić wstęp jako edytorka? Chętnie. Proszę. Jestem edytorką. Proszę, proszę. Ufamy ci w kwestii zdjęć. Bardzo dziękuję. Znamy Twój styl pracy. Bardzo go cenimy. To wielki zaszczyt słyszeć z twoich ust takie słowa. Nie ma za co. Jan został dyrektorem artystycznym projektu, sam tego chciał. Dlaczego mi nie powiedziałeś? Już wiesz. Jan jest chętny do pracy. Bardzo chce wesprzeć Polin w tym zadaniu, tylko o tym marzy. Podziwiamy jego poświęcenie i wielkoduszność, nie mówiąc o profesjonalizmie. Naprawdę jestem mu wdzięczna. Bez niego ten projekt by się nie udał. Ja i Jan rozumiemy się bez słów, jak bratnie dusze. Niezwykłe dopasowanie: jak dwa głąby, dwa gołąbki. Niewiarygodne. I zadziwiające, że ten projekt trafił akurat do mnie. Jestem bardzo wzruszona, aż mnie nerwy ponoszą. A ja jestem zaskoczona. Praca z Wami to zaszczyt. Muszę Wam przerwać? Proszę. Cudownie pracować w idealnym duecie, polecam każdemu. Na przykład, my zaczęliśmy współpracę. Wczoraj? Minęły 24 godziny, właśnie. A mam wrażenie, jakbyśmy się znali od lat. Przepraszam. Masz wrażenie, że znacie się od lat. Co za miłe zrządzenie losu. Dziwny przypadek. Jeden z tych, na które czeka się całe życie. Otóż to. Pasujemy do siebie, prawda? Przepraszam, wypadło mi z ręki. Nieważne, bardzo dobrze się dobraliśmy. Zaschło mi w mózgu. Gdzie herbata? Już niosę, idę. Proszę. Ja prosiłem o kawę. Zabrakło herbaty. Przyniosłeś za mało? Żartowałam. Wszystko wypiłeś? Wszystko już ustalone, nie ma o czym dyskutować. Już kończymy. Coś mnie ominęło? Trzeba jeszcze ustalić harmonogram. Dlaczego? Wybierasz się gdzieś? Kiedy? Z kim? Kiedy wrócisz? Chodzi o książkę. Ja też pytam o książkę. Wasz harmonogram to nasz plan. Kiedy przewidzieliście wydanie książki? W tej chwili. Jak to? Chcemy ją wydać jak najprędzej, w tydzień. To możliwe? Oczywiście, u nas wszystko jest możliwe. Tym razem ci przerwę. To niemożliwe. Czeka nas mnóstwo pracy. Nie można jej przesunąć? Niestety nie. Jest producent obuwia, którego już zaniedbaliśmy. Skończyłam już działania pr dla nich, a ja wszystko wysłałem. Dziękuję. Jest jeszcze firma motoryzacyjna. Nie złożyliśmy oferty. Zrobiłam połowę, resztą zajmie się Deria i sony. Brawo! Chwilę! Może zostawisz już sprawę agencji. To nasze wewnętrzne tematy. Jesteśmy razem choć osobno. Czujecie na swoim karku mój oddech. Nawet bardzo. Och chydna herbata. Naprawdę? Widać, że nie moja. A mnie bardzo smakuje. Wypiłem duszkiem. Poparzył sobie gardło.